Król się weseli z Twej potęgi, Panie. Król się weseli. Panie, król się weseli z Twojej potęgi i z Twojej pomocy tak bardzo się cieszy. Spełniłeś pragnienie jego serca i nie odmówiłeś błaganiom warg jego. Król się weseli, bo pomyślne błogosławieństwo wcześniej nań zesłałeś. Szczero złotą koronę włożyłeś mu na głowę. Prosił Ciebie o życie, Ty go obdarzyłeś długimi dniami na wieki i na zawsze. Król się weseli. Wielka jest jego chwała dzięki Twej pomocy. Ozdobiłeś go dostojeństwem i blaskiem, boś go błogosławieństwem uczynił na wieki. Napełniłeś go radością Twojej obecności. Król się weseli. Alleluja, alleluja. Żywe jest Słowo Boże i skuteczne, zdolne osądzić pragnienia i myśli serca. Alleluja.
Alleluja, alleluja.